Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie po dłuższej przerwie. I dzisiaj chciałbym Wam przypomnieć, że jest już sok z brzozy, przynajmniej w moich stronach już się pojawił. A jeżeli w Waszych stronach się jeszcze nie pojawił, to pojawi się bardzo niebawem. Także nie będę omawiał znowu całego procesu, e, pozytywów i, i tego wszystkiego, bo to już w jednym z poprzednich filmów o tym mówiłem, także kto jest zainteresowany albo nie wie, o co chodzi, to, to zapraszam serdecznie do, do obejrzenia. A, a dzisiaj takie małe, małe przypomnienie, ponieważ dzisiaj drugi raz będę instalował butelki. Pierwszy raz zainstalowałem cztery dni temu, tak na próbę zobaczyć, czy, czy coś się, czy coś się udało zebrać. Myślę, że dopiero zaczyna się sączyć ten sok. Czyli zawisimy z tej strony.
I tak to wygląda. I ja zawsze staram się, żeby wlot butelki stykał się tutaj z drzewem, ponieważ czasami zdarza się tak. O, widzicie? Teraz akurat sok jest w rurce, ale czasami zdarza się tak, że część soku wychodzi po prostu bokiem. Znaczy pod, nie bokiem, tylko pod dziurą w tym miejscu i tutaj po prostu mimo tego, że, że wyjdzie bokiem, to i tak większość, większość spłynie prosto do butelki.
Tak więc to by było dzisiaj na tyle. E, muszę wrócić teraz do samochodu i jechać do pracy. A w kolejnym filmie pokażę Wam, ile, ile tego, ile tego soku z brzozy udało mi się zebrać. Także zapraszam na kolejny film, na poprzednie filmy. Jeżeli film się podobał, to do wciśnięcia łapki w górę, do subskrypcji kanału. Jeżeli chcesz być na bieżąco z pozostałymi nowymi, nadchodzącymi wraz z nadejściem wiosny filmami, to zachęcam Cię do subskrypcji kanału. Także dzięki wielkie. Trzymajcie się.